Dzień dobry wszystkim, a dzisiaj porozmawiamy sobie, jak zrozumieć kobietę, czyli w sumie trochę o związkach. I tutaj koło mnie siedzi
Katarzyna Lachman.
i Mateusz Blachnierek. No więc e, Kasiu, ja bym chciał zacząć od początku, czyli może jak przygotować się do budowania, nie wiem, zdrowych relacji. No przychodzi taki moment, kiedy na poważnie myślimy o budowaniu jakiejś głębszej relacji.
Mhm. Znaczy, po pierwsze trzeba na pewno podkreślić to, że jest bardzo dużo kobiet, które mówią sobie, że muszą być perfekcyjne, zanim wejdą w związek. To znaczy, to znaczy perfekcyjne. To znaczy, że muszą być wysportowane, że muszą zadbane, że muszą mieć wszystkie traumy z dzieciństwa muszą być wyleczone. Generalnie całe, że muszą skończyć szkołę, że muszą już mieć stabilną pracę i to są takie w sumie kłamstwa, które też zostały do nas, do nas teraz przedstawione przez te ostatnie lata. No i to jest nieprawda i jest wiele, wiele rzeczy, nad którymi można pracować w relacji. I prawda jest taka, że każda relacja to jest tak naprawdę nasze lustro, czyli wchodzimy w relację i często jest tak, że nawet nie jesteśmy świadome o pewnych traumach albo pewnych, pewnych naszych zachowaniach nawet. Um, I one wychodzą w związku. I to jest moment, w którym e, warto jest wytworzyć właśnie takie bezpieczne środowisko, w którym jest jedna osoba, druga osoba i mówię, dobra, ja nigdzie nie odchodzę, tylko po prostu wypracujmy te rzeczy razem, popracujmy nad nimi razem. Jakby ja zaakceptowałem już pewne rzeczy, które mi nie pasują albo nad którymi wiem, że możemy pracować razem, ale jesteśmy w tym razem i jakby pracujmy i jakby jedna strona jest nastawiona na wzrost tak naprawdę i druga tak samo.
Okej. No dobra, ale mówisz o tym, że, że pracujmy, róbmy coś tam i tak dalej.
Tak.
E, no ale ja sobie tak myślę, pojawia się jakiś problem w związku, no jak nad nim pracować? Nie wiem, ja mam iść teraz do kobiety i mam ją zapytać, kochanie, co się stało? Czy co ja mam zrobić?
No właśnie każdy z nas musi siebie poznać i prawda jest taka, że niektóre rzeczy będą wychodzić i teraz jest takie clue w tym wszystkim, jak my na to będziemy reagować, bo na przykład, bo na przykład jaki ja miałam na początku w swoich relacjach, nie potrafiłam w ogóle się kłócić.
Bo...
To znaczy, jak tylko wyszła jakaś kłótnia, od razu najlepiej chciałam wyjść albo w ogóle się nie odzywać i to nie jest zdrowe podejście. Zdrowym podejściem będzie, okej, jest jakiś problem, jest jakaś kłótnia. Um, czasami też musimy siebie poznać, czy chcesz, na przykład potrzebujesz więcej czasu na przemyślenie problemu i dopiero później wracamy i o tym rozmawiamy, bo często jest tak, że my kobiety jesteśmy bardzo emocjonalne i potrzebujemy takiej chwili, takich piętnastu minut, takich trzydziestu minut, żeby po prostu się odizolować i powiedzieć, dobra, ta sytuacja nie jest taka duża, na pewno są jakieś rozwiązania, porozmawiajmy o tym za trzydzieści minut. I wtedy jakby obie strony będą czuły się, że są szanowane, niże, aniżeli właśnie podejść to, tą kłótnię z takim nastawieniem, rozwiążmy to teraz, ja chcę, i to właśnie też jest bardzo dużo egoistycznego myślenia, bo często jest tak, że Um, w związku chcemy rozwiązać wszystkie problemy od razu.
Mhm.
Um, nie znając siebie, to może tylko spowodować negatywne emocje, negatywne zachowania. Jest dlatego tak ważne, żeby właśnie poznać siebie i powiedzieć, dobra, na przykład w mojej sytuacji rozwiązanie problemu było takie, że ja faktycznie potrzebuję tego piętnastu, tych piętnastu minut, tego, tych dwudziestu minut, żeby przeanalizować sobie pewne rzeczy w głowie i faktycznie czasami zdaję sobie sprawę, że no nie trzeba tak reagować na pewne sytuacje, e, tylko naprawdę są rozwiązania i teraz kwestia jest tego, jak my to wspólnie rozwiążemy.
No dobra, ale tutaj mamy jakby teorię tego, jak to zrobić, a ja bym chciał teraz przejść do praktyki, no bo wyobrażam sobie taką sytuację, siedzi para w parku i się kłóci, ale powiedzmy, że kłóci się w kulturalny sposób, siedzą koło siebie i zaczynają rozmawiać, tak? Coś komuś nie pasuje i jakby jak ugryźć, znaczy tak sobie myślę, jak ugryźć problem, żeby to jakby, żeby nie spowodować teraz, że że, że dobra, to nie umiemy rozwiązać problemu, rozstańmy się albo zróbmy sobie przerwę na tydzień.
Tak. Mhm.
Myślę, że potem do tej przerwy też możemy wrócić. Yy, tylko właśnie jak jakby no zacząć rozwiązywać tą sytuację, a nie ją związywać.
Tak. Zależy, o czym jest problem. Bardzo zależy, o czym jest problem. Jeśli na przykład my, kobieta ma jakiś problem w związku yy, i jest na przykład, ma bardzo dużo emocji, w takich sytuacjach często jedyne, co kobieta potrzebuje, to naprawdę przytulenia i powiedzenia, okej, czy chcesz, żebym teraz dał ci rozwiązanie sytuacji, czy chcesz, żebym po prostu był tutaj i ciebie słuchał, czy po prostu potrzebujesz teraz czasu dla siebie. Czyli dać jej te opcje. Um, to jest pierwsza sprawa, czyli jako mężczyzna to jest takie bardzo męskie podejście. E, jeśli jest jakaś sytuacja w związku albo jest jakiś wielki konflikt w związku, to faktycznie mężczyzna powinien poprowadzić taki konflikt i zastanowić się nad rozwiąza- rozwiązaniami, ale faktycznie z takiego poziomu jesteśmy w tym razem, mamy faktycznie problem, jest konflikt, ty pochodzisz z innego jakby backgroundu, in, inaczej zostałaś wychowana, ja zostałem inaczej wychowany, jakby teraz pomyślmy nad rozwiązaniami.
Mhm. Okej, czy, czy nawet gdzieś tam usłyszałem kiedyś ostatnio o takim, takiej frazie, że to nie jest tak, że każdy z nas jest przeciwko problemowi, tylko że my wspólnie razem jesteśmy jakby przeciwko temu problemowi.
Tak. Dokładnie. Tak. We against the world. <laughs>
No, więc okej, okej, jakby kupuję to i tak dalej. Ale ja bym jeszcze chciał się trochę wgłębić, bo no może trochę ze swojego doświadczenia związków i różnych kłótni i różnych jakby rozmów na temat, no czasami i trudnych i, i tak dalej. Myślę, że często dochodzi do takiej ciszy, kiedy jest kłótnia i nie wiem, kobieta nie wie, co powiedzieć, I wtedy mężczyzna też nie wie, co powiedzieć i, i w sumie jest cisza i każdy myśli jakby o, o tym.
Mhm.
Czy wtedy, czy wtedy te dwie osoby po prostu niech pójdą na dwie osobne ławki, o, nie obok siebie, żeby każdy sam jakby nie było tej niezręcznej pustki, jakby, no nie wiem, no.
Tak, to musimy, tak. To znaczy bardzo zdrowe jest takie podejście, żeby patrzeć na związek jako na dwie różne osoby. Czyli ja mam tutaj swoje życie, ty masz tutaj swoje życie i my jakby decydujemy się połączyć to nasze życie, ale to nie jest jeszcze tak, że, że już jesteśmy jakby po ślubie i jakby razem funkcjonujemy. Tylko że generalnie ważne jest to, żebyśmy patrzyli na pewne problemy jeszcze z naszej właśnie perspektywy. Czyli co wcześniej wspomniałeś, że jak rozwiązywać te problemy? Czyli jest jakiś problem, jest konflikt pomiędzy dwoma osobami tak. I czy wyjść po prostu z pokoju, czy, czy zostać na miejscu?
Czy zostać, nie? Czy, czy jakby...
No i właśnie tutaj jest taka kwestia, no na jaki temat się kłócimy, o, czy, o co się kłócimy?
Mhm.
Um, bo tutaj może być naprawdę bardzo dużo...
No bo, bo wiesz, na przykład też słyszałem o czymś takim, że kobieta potrzebuje, jakby tak, ona yy, nie powie ci, że jak, powie, jak ty ją zapytasz, czy chcesz być przytulona, to ona odpowie ci nie, ale ona tego potrzebuje.
Mhm.
No to dla mnie jest to...
No związki też polegają na tym, że my się uczymy cały czas siebie i kobieta uczy się dużo rzeczy o sobie, mężczyzna się dużo rzeczy uczy o sobie, a później jeszcze uczymy się o związku i co jest najlepsze dla związku, bo pewne rzeczy mogą być dobre dla mnie, ale niekoniecznie będą dobre dla związku.
Mhm.
Więc um, w ogóle rozróżnienie tego, że okej, jestem ja, jesteś ty i jest związek, co jest najlepsze dla ciebie, co jest najlepsze dla związku, bo ważne jest to, że często wchodzimy w takie relacje i chcemy jakby zmienić tą drugą osobę, chcemy zmienić zachowania drugiej osoby, ale bardzo ważne jest, żeby zdać sobie sprawę, że jak wchodzisz w związek, to to jest osoba, która też ma swoje życie, więc jakby ty musisz wspierać ją na jej drodze życia, tak żeby ona była najlepszą wersją siebie, ale niekoniecznie dla ciebie, żeby ona była po prostu najlepszą wersją dla siebie, dla, dla siebie.
Okej. Z tego, co powiedziałeś, zrozumiałem to, że w związku chodzi o to, że nie wiem, mężczyzna ma powodować to, żeby kobieta była lepszą wersją siebie, czyli wspieranie tej drugiej osoby, a, a nie jakby egoistyczne pobudki, że ja cię teraz będę cię wspierał, żeby coś od ciebie zyskać.
Tak, tak, na jej drodze życia. Tak.
Tylko będę cię po prostu wspierał, bo, bo cię kocham, tak?
Tak, że musimy się bardzo pozbyć takiego egocentrycznego podejścia do związków, takiego, takiego podejścia, że na przykład wchodzimy w związek i co ty możesz dla mnie zrobić?
Okej. No ale zobacz, że jakby współczesne czasy trochę tak mówią, że wiesz, wchodzisz w związek, bo mam ja i moje potrzeby. I, i, i ja się zastanawiam wtedy, czy wiesz, co jest na pierwszym miejscu w tym związku, czy w ogóle w twoim życiu, czy to jest na zasadzie takiej, że okej, jesteśmy w związku, ale ja potrzebuję czegoś od ciebie, więc ty mi to daj.
Tak. Mhm.
Teraz.
No właśnie i związki polegają na tym, że pozbywamy się tego egocentryzmu i wchodzimy w relacje z taką mentalnością Co ja mogę dać od siebie?
Już.
I jak dwóch, dwie osoby wchodzą w relację i mówią sobie, dobra, co ja mogę dać od siebie, co ja mogę dać od siebie, żeby ta osoba była lepszą wersją siebie, żeby ta druga osoba była lepszą wersją siebie, to po prostu wtedy to kwitnie.
Znaczy, Kasia, okej. No, no ja, jakby ja rozumiem, ale ja się zastanawiam, ile jest takich osób, które myśli, dobra, wchodzę w związek, żeby coś dać od siebie.
No bardzo dużo.
Tak myślisz?
Ba- ja myślę, że bardzo dużo i faktycznie to jest takie tran- transakcyjne podejście, bardzo transakcyjne podejście i uważam, że
Okej. Taka trochę inwestycja w tę drugą osobę, że jakby, jakby mo, może, może to jest złe słowo, ale może też, może też trafne. No jakby, jakby dajesz coś tej drugiej osobie, tak? Nie wiem, y, opiekujesz się nią, wspierasz ją. Y, może też,
to znaczy, może chciałabym podkreślić od razu to, że love is a gamble, w sensie, że zawsze mogą się stać różne rzeczy.
no.
Jeśli już wchodzimy w relację z drugą osobą, to musimy mieć z tyłu głowy, że faktycznie no, mogą być jakieś rzeczy, które nie wyjdą, może coś się zdarzy, że no, to się nie uda, dlatego no, tak naprawdę miłość jest dla odważnych.
Mhm.
Bycie w relacji jest dla odważnych. To nie jest, bycie jakby w relacji nie jest dla wszystkich, szczególnie dla osób, które są takimi egoistami, tylko myślą, co ja mogę dostać w tej relacji, co ja mogę dostać w relacji. Także...
Mhm. Czyli to jest takie... Okej, znaczy...
Bo bycie w relacji musisz się pozbyć twoich egoistycznych pragnień po prostu czasami, dokładnie.
Mhm. Pobudek takich dążeń. Mhm.
I myślę, że niewiele osób jest w stanie to zrobić i to teraz widzimy w dwudziestym pierwszym wieku szczególnie, jak tylko zmieniamy, um, po prostu idziemy z jednego związku na drugi związek, ale czy to daje nam szczęście?
No właśnie, nie? Pojawiło się, pojawił się temat szczęścia, no to jak być szczęśliwym w związku? Czy szczęście polega na tym, że ja się czuję przytłoczony i e, zmęczony relacją, czy szczęście polega właśnie na tym dawaniu? Nie? No bo sobie tak myślę, kurczę, że no zastanawiam się nad y, tymi związkami i sobie myślę, że ile daję, znaczy ile daję, może czego oczekuję od relacji, nie? I, i, i co daję tej drugiej osobie, co mogę jej dać, nie? Jak mogę ją ubogacić i tak dalej. I to jest rzeczywiście, tak, tak jak mówisz, że jest budujące.
W ogóle y, jeśli chodzi na przykład z tego, ostatnio słyszałam taki dobry podcast i z męskiego punktu widzenia w ogóle bycie singlem y, się nie za bardzo opłaca, no bo cały czas wychodzisz na randki, cały czas jakby wydajesz pieniądze, z jednej, po prostu z, je, z jednej, <laughs> naprawdę i ten, ten podcast tak w sumie dał mi dużo do myślenia, że jak się jest w związku z drugą osobą, po prostu mężczyzna dostaje takie coś, że faktycznie ja już buduję coś dla nas, ja już buduję wspólną przyszłość dla nas i tak naprawdę nie ma połowy mózgu, że tak powiem, że, która dalej jakby myśli, dobra, a może to jest moja potencjalna żona, może to, może to, może tutaj muszę iść na randkę, może... Generalnie te, ta, ta część jakby mózgu jest już, może jakby trochę odpocząć i skupić się tylko na swoim celu, czy to właśnie zawodowym, żeby e, zacząć budować rodzinę, żeby zacząć myśleć już o kupnie na przykład domu i tak dalej. Więc też mężczyźni nie zdają sobie, muszą sobie zdać sprawę, że to tak naprawdę inwestycja w dobrą kobietę, która jest samoświadoma, która przepracowała już wiele spraw w swoim życiu, która jest też otwarta na wzrost. To jest wielka inwestycja dla mężczyzny tylko i wyłącznie dlatego, że ona, że on będzie w stanie przy niej wzrastać.
Mhm. No to jest ciekawe wzrastanie, nie?
Tak.
Że dwie osoby się spotykają i mówią do siebie, ej, chcę dla ciebie jak najlepiej. Ta druga osoba też mówi, ja chcę dla ciebie jak najlepiej.
Tak.
No i to wtedy pff, no rozbijasz bank.
To jest taka naj... tak, zdrowa relacja.
Dosłownie, nie? No bo nagle się okazuje, że w związku nie jesteście po to, żeby brać, tylko żeby dawać. Jak każda z osoba z was daje, to oboje jesteście obdarowani.
Tak.
Co nie?
Dokładnie.
No dobrze. Eee... To była taka pozytywna <laughs> kwestia związku.
<laughs>
A co myślisz o płaceniu za, za pierwszą randkę? No to jest taki, taka podstawa podstaw.
Um, znaczy, jeśli kobieta jest zapraszana na randkę, to dostaje wiadomość od mężczyzny: ja chcę z tobą spędzić czas, ja chcę wyjść gdzieś z twoim towarzystwem.
Mhm. Mhm.
I teraz, zgadzając się na taką randkę, chcę być zaopiekowany, więc uważam, że mężczyzna powinien zapłacić, bo wtedy to jest randka, a nie hangout. Bo jeśli wychodzisz na pierwszą randkę i zapraszasz dziewczynę, żeby wyszła z tobą na pierwszą randkę, no to to jest randka. I ty ją zaprosiłeś i ty poprosiłaś o jej czas i o jej towarzystwo.
No dobra. Okej.
A jeśli poprosisz dziewczynę na hangout, żeby po prostu sobie tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak sobie pogadać i tylko dobra, tyle towarzystwa, to nie jest randka, to jest po prostu hangout. Tak jak masz hangout ze znajomymi albo z kolegami z pracy, czy to ze studiów.
No rozumiem, no ale jakby dzisiejsze czasy myślę, że są takie trochę nieoczywiste w tej kwestii.
Mhm.
No i co w sytuacji, kiedy kobiety jednak mają takie, u, on chce zapłacić za mnie, nie, ja zapłacę. Co myślisz o tym?
Jeśli kobieta ma takie, o, on chce zapłacić za mnie, nie, nie, nie.
Tak. No.
No to to jest indywidualna decyzja kobiety. No czego ty oczekujesz i jaką chcesz ty sobie, że tak powiem, jaką, czego ty oczekujesz i czego ty chcesz w przyszłości.
Mhm.
No bo jak chcesz takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt, że tak powiem, do końca życia, no to to jest twoja indywidualna decyzja. I ja uważam, że związki nigdy nie są pięćdziesiąt pięćdziesiąt, dlatego że no to my rodzimy dzieci, to my je będzie, będziemy też wychowywać. Oczywiście takie rzeczy są w związku później, jakby razem wychowujemy dzieci, ale to my tak naprawdę, to my...
Czyli chcesz powiedzieć, że jesteście, macie większą rolę w związku.
Prawda jest taka, że to my musimy wtedy wcisnąć pauzę na przykład na naszą karierę zawodową
Mhm.
i moim zdaniem dlatego te decyzje w wyborze przyszłego męża, przyszłego ojca naszych dzieci muszą być bardzo przemyślane, bo chcesz kogoś, kto cię będzie wspierać, nawet w tych trudnych momentach. Różne rzeczy się dzieją, czy to przed ciążą, w ciąży, po ciąży i generalnie chcesz kogoś, kto jest na tyle silny, który, kto powie po prostu no I got it. Jak chcesz jeszcze bardziej odpocząć, jeśli chcesz, potrzebujesz na przykład więcej czasu na regenerację albo chcesz na przykład więcej czasu z, z naszym dzieckiem, no to okej, jakby I got it, że ja się tym zajmę.
Mhm.
I to jest indywidualna preferencja. Może faktycznie są kobiety, którym to nie robi dużej różnicy, i które na przykład no, chcą być pięćdziesiąt pięćdziesiąt w związku i chcą bardzo pracować, ale ja na przykład wiem, że no, to dla mnie by nie działało.
Mhm. No dobra, no ale powiedzmy, no mamy tą y, dziewczynę, mamy faceta, y, mamy już budowanie relacji i myślę, że no jakby na początku relacji są takie, nie wiem, różowe okulary, czy jakieś...
Honeymoon stage.
Tak, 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 tak. Y, no i wiesz, to jest taki, myślę, moment poznawania się wzajemnie, takiej bezkrytycznej może czasami fascynacji osobami. No i przychodzi taki moment, kiedy no właśnie pojawiają się różne problemy, jakieś niedopasowania, on mlaska, czy ona, nie wiem, nie wiem, coś nosi, co tobie nie, nie pasuje, nie wiem, teraz wymyślam trochę, nie?
Okej.
<laughs> No i trochę tak się zastanawiam, co z tym momentem i jakby do czego zmierzam. Myślę, że dochodzi taki moment, kiedy oboje zastanawiacie się, czy to jest to, tu pasujemy i rozstajemy się, bo to jakby różowe okulary minęły, to nie jest to, czy idziemy dalej?
Okay. To znaczy, po pierwsze, najważniejsza rzecz, którą chcę teraz, żeby została wypowiedziana, to jest to, że każdy z nas musi mieć po prostu listę rzeczy, której potrzebuje w drugiej osobie. To znaczy um, listę rzeczy takich non-negotiables, czyli na przykład jest dla mnie ważne, żebyśmy mieli te same wartości. Jest dla mnie ważny na przykład lifestyle, czyli na przykład um, ja nie chcę być z osobą, która codziennie idzie do McDonalda i która nigdy nie chodzi na siłownię, dlatego że no, zupełnie mamy inny lifestyle.
Mhm.
Ja na przykład jestem zdyscyplinowana w tej kwestii i chcę, żeby jakby oczekuję tego samego od drugiej osoby. Więc na przykład takie właśnie lifestyle, takie decyzje lifestyle'owe. Później um, kwestia kariery zawodowej. Czy ty um, chcesz mieć kogoś, kto na przykład nie jest ambitny? Czy chcesz mieć kogoś, kto jest bardziej ambitny? Czy ktoś na przykład, na przykład kwestia wiary, czy potrzebujesz kogoś, kto na przykład jest, wierzy w wiarę katolicką, czy nie?
Mhm.
I to są takie kwestie, które są na maksa ważne, dlatego że później jak już się ma dzieci, to ważne jest, w jakiej wierze ty chcesz je wychować, albo czy chcesz, żeby one uczyły się w domu, czy na przykład chodziły do szkoły publicznej, czy prywatnej. I to są takie, generalnie bardzo dużo kobiet też ma takie przyszłościowe myślenie, które często zaskakuje mężczyzn, bo często my chcemy rozmawiać o takich rzeczach, szczególnie na początku relacji, dlatego że no, to są nasze takie non-negotiables, czyli rzeczy, które są dla mnie, dla nas ważne, żeby po prostu przejść do następnego etapu w związku.
Mhm.
Um, więc myślę, że to są takie bardzo, bardzo ważne. I ja już, jak już każda dziewczyna wypisze sobie te non-negotiables, czyli takie rzeczy, które są dla niej bardzo ważne, to będzie później łatwiej nawet szukać tej drugiej osoby, bo nie możemy iść na randkę z kimkolwiek. Chodzi o to, że musimy wiedzieć, czego szukamy, żeby to znaleźć. A jak nie wiemy, czego szukamy, to tak naprawdę wylądujemy, możemy wylądować w związku po prostu z każdym, a tego nikt tak naprawdę nie chce, bo później um, no straci się czas. Nikt nie chce stracić czasu tak naprawdę. Szczególnie to jest ważne dla kobiet.
Mhm. Żeby nie tracić mojego czasu.
Tak.
Taki frazes. No gdzieś to słyszałem, ale nie powiem gdzie. <laughs> E, no dobrze.
No i mężczyźni tak samo, dlatego ważne jest to, żebyśmy my wiedzieli, czego chcemy.
No właśnie. No. Okej, czyli e, kiedy wchodzimy w związek, tak jak rozumiem, bierzemy kartkę, długopis i piszemy cechy, które byśmy chcieli u tej drugiej osoby, wtedy, no tak sobie myślę, znajdziemy, znajdujemy taką osobę, no dobra, dobra, już mam kolejną myśl, ale dokończę to.
Tak.
Yy, piszemy cechy, jakie oczekujemy u drugiej osoby.
Tak.
No okej, biorę to też, ale sobie tak myślę, czy, czy, czy na przykład ja mam kartkę z jakąś, wiesz, wyidealizowaną kobietą, która jest taka, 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 taka.
Ale tu nie chodzi o to, żeby faktycznie wypisywać sobie trzydzieści pięć rzeczy. Tu chodzi o to, żeby wypisać sobie może to dwadzieścia i wyeksponować takie na przykład sześć najważniejszych.
Okej. Okej, czyli te cechy po prostu są fundamentem, a reszta jest...
Czyli tak, na przykład sześć rzeczy, które są naprawdę fundamentalne, czyli już później na przykład na samym początku, jak kończysz na przykład liceum, bardzo ważny jest dla ciebie wygląd zewnętrzny albo no takie bardzo fizyczne aspekty, a później jak już jakby przechodzisz i jesteś starsza albo starszy, zaczynasz dostrzegać, że to właśnie nie chodzi o te też fizyk-, fizyczny aspekt.
Mhm.
Oczywiście to też jest ważne, to też jest potrzebne, ale bardzo ważne jest, bardzo ważne są wartości wspólne, bardzo ważny jest kierunek, to czy jest ambitny, czy nie, to czy jaki właśnie ma wybory, dlatego że dla kobiety my musimy wiedzieć, że na przykład decyzje, które podejmuje nasz przyszły mąż, musimy wiedzieć, że nawet ten proces jego myślowy podejmując tę decyzję jest dobry i my możemy zaufać temu, jak on podejmuje decyzję. I myślę, że to jest tak bardzo ważne i wiele dziewczyn nawet się nad tym nie zastanawia, ale dlatego bardzo ważne jest, żeby każda dziewczyna pracowała nad swoją samooceną i żeby znała swoją wartość, bo dopiero później będzie w stanie powiedzieć na przykład nie mężczyznom, którzy zupełnie są gdzieś indziej mentalnie, albo zupełnie mają inne wartości, albo zupełnie inny kierunek w życiu w ogóle.
Mhm.
Um, I to jest, myślę, że bardzo ważne, że każda kobieta musi znać siebie, musi znać swoją wartość, wypisać tą swoją listę, czego tak naprawdę szuka, żeby lepiej mogła nawigować swoje życie, bo tak naprawdę nie chcemy spędzić na przykład trzech, czterech lat z kimś, kto idzie w zupełnie innym kierunku w swoim życiu i na przykład po trzech latach się dowiadujemy, no ja to w sumie nie chcę mieć dzieci, a jedyne, o czym ty marzysz, to są właśnie, to jest właśnie rodzina z piątką dzieci.
No, no, znaczy jasne, nie? Eee, przeszliśmy już może taki pierwszy podstawowy etap e, tego związku. E, przeszliśmy różowe okulary. No co chcesz powiedzieć?
I właśnie jeszcze chciałabym dodać, że to jest tak, że właśnie ten sezon, kiedy randkujemy, to nie jest tak, że już jesteśmy po ślubie.
Powiedz.
To jest sezon, w którym my oceniamy sytuację, w którym my ak- analizujemy sytuację.
Mhm.
Więc jakby po roku nawet, jeśli jakieś czerwone lampki zaczynają zapalać, bo czasami jest właśnie tak, że po dziewięciu miesiącach, tak, po dziewięciu miesiącach dopiero zaczynamy dostrzegać pewne rzeczy, bo ludzie nie są w stanie udawać kimś, kim nie są Więcej niż rok tak naprawdę, więc czasami takie rzeczy wychodzą po roku.
Mhm. No właśnie, to jest ciekawy okres, nie? No. Mhm.
I wtedy właśnie musimy, bo wiele dziewczyn już ma po prostu taki obraz, dobra, on jest moim mężem, przyszłym mężem, on przyszłym ojcem moich dzieci, ale właśnie nie, właśnie you're single until you're not. W sensie, że jesteś single do momentu, w którym już nie jesteś, czyli już jesteś po ślubie. Generalnie ten sezon, w którym randkujecie, to jest sezon, w którym oceniacie, czy faktycznie to jest to.
Mhm. Dobra.
I dlatego ważne jest, żeby nie spędzić w nim też tak pięciu, dziesięciu lat, bo to też się często dzieje.
Mhm. Czego wy oczekujecie od mężczyzn?
No, to też jest pytanie bardzo indywidualne.
No ale jakby takich, nie wiem, jest kobieta, która ma jakieś swoje cechy, tak, określone.
E, tak.
No myślę, że uniwersalne, tak? No nie wiem, ma też jaką gdzieś tam się w późniejszym okresie jakieś macierzyństwo budzi, jakby takie naturalne procesy, które występują no, w każdej kobiecie. No czego kobieta oczekuje od faceta? Takich, nie wiem, może cech, tak bardziej kategoryzując to.
Mhm. No ja mogę tylko mówić na swoim doświadczeniu albo doświadczeniu moich koleżanek i naprawdę to się różni.
No to powiedz to.
Każda kobieta chce czegoś innego, więc nie mogę tutaj generalizować, ale myślę, że takie jedno z najważniejszych to jest takie poczucie bezpieczeństwa. Um, myślę, że to jest takie naprawdę bardzo, bardzo ważne. E, dlatego, że obojętnie w jakim jesteśmy sezonie w naszym życiu, my chcemy kogoś, kto będzie przy nas, będzie nas wspierać i też będzie z nami jakby tworzył tą przyszłość.
Mhm.
Więc poczucie bezpieczeństwa jest numerem jeden moim zdaniem. No i później takie, jednak chcemy tej polaryzacji w związku, czyli nie chcemy kogoś, kto jest tak bardzo na przykład emocjonalny jak my, tylko chcemy kogoś, kto przyjdzie i powie, dobra, nie martw się, jaki jest plan, okej, zrobimy to, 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 to. Albo też często się tak śmieję, że <laughs> jaka jest różnica pomiędzy randkowaniem w Ameryce, a jaka jest różnica między randkowaniem w Europie. W Ameryce jest tak, jak, nawet jak się pyta mężczyzna, o dobra, o pierwszą randkę, gdzie chcesz jechać, do jakiej restauracji chcesz pójść, co zrobimy i tak dalej. Jakby to wszystko jest na kobiecie, a tak naprawdę w Europie, to znaczy teraz już się to zmienia, ale w Europie jest tak, że um, jak już randkujemy, to jest takie, dobra, to zapraszam ciebie na randkę na siedemnastą na przykład w tej, w tej restauracji i my tego chcemy, bo to jest tak, że, to znaczy też nie mogę mówić o wszystkich kobietach, ale generalnie <laughs> my chcemy tego, tego prowadzenia.
No. No ale wiadomo, że nie można no, mówić do wszystkich.
My chcemy trochę odpocząć w tej naszej takiej kobiecej naturze.
Okej.
My nie chcemy tak naprawdę, to znaczy mówię o sobie <laughs> i o, <laughs> tak, nie mogę generalizować, bo naprawdę są dziewczyny, które chcą to wszystko robić, ale to jest moja znowu indywidualna preferencja, że ja, że tak naprawdę ja najlepiej rozwijam się na przykład w związku, w którym właśnie jestem w stanie też odpocząć w tej mojej kobiecej naturze.
Nie chcemy. Okej.
I myślę, że dużo moich koleżanek teraz też zdaje sobie z tego sprawę, że wcale nie chcemy już relacji, w której my wszystko robimy.
Mhm.
I tylko, że tak powiem, jest mężczyzna w związku, on się skupia na swoich gole, na swoich celach zawodowych i my tylko tam jesteśmy i tak naprawdę planujemy wszystko inne tak naprawdę w życiu. I to, to jest takie, Też już na pewnym etapie myślę, że dużo kobiet zdaje sobie z tego sprawę i się budzi.
Okej. Czyli to nie jest taki motyw, że okej, to jestem kobietą, teraz będę ogarniała wszystko, ja ułożę plan na życie, tu będą dzieci, tu będzie ślub, tu będzie to, wszystko tak cyk, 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 cyk.
Tak.
Tylko przychodzi moment, kiedy mówi, podzielimy się, ty robisz to, ja robię to, dobrze się w tym czujemy i jest taki connecting.
Tak. Takie, takie zdrowe, takie zdrowe partnerstwo, ale też tym samym właśnie też uzupełnianie się, oczywiście, że tak, ale też bardzo ważne jest to, że, że musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, czego my tak naprawdę chcemy, bo tak naprawdę mężczyźni najlepiej czują się, najlepiej mężczyźni czują się właśnie, jak mogą być tymi mężczyznami w związku, jak mogą zadbać o kogoś, um, jak mogą wytworzyć dla kogoś właśnie to taką, takie, taki bąbelek, że tak powiem, bezpieczeństwa. I myślę, że dla kobiety to też jest takie dobre środowisko, w którym my się też najlepiej rozwijamy, w którym my możemy jakby odkrywać różne nasze talenty, umiejętności i tak dalej, ale jakby cały czas mamy taką skałę, że tak powiem, po prostu mężczyzny, który jakby jest taką stałą rzeczą w naszym życiu i my możemy faktycznie eksplorować różne opcje, czy to właśnie odkrywając nasze nowe talenty i tak dalej, więc jakby no to też jest taka preferencja indywidualna, bo oczywiście są kobiety, które inaczej na to patrzą, ale z mojego środowiska to są jakby moje, moje przykłady.
Mhm. Okej. Okay. Jak może, jak podejść do kobiety, żeby jej nie skrzywdzić? W sensie, e, może, może zróbmy tak. E, minęliśmy te wszystkie okresy i dochodzimy do takiego momentu, kiedy no chyba to nie jest to.
Mhm.
No i
Musimy to powiedzieć. Po prostu nie pasuje mi ta relacja, to mi nie pasuje. Myślę, że tutaj się różnimy. Myślę, że idziemy w innym kierunku w naszym życiu. Myślę, że nasze wartości są inne i pożegnać się z tą osobą i też nie wracać później do tego, że musimy też być, wiedzieć, kim jesteśmy.
mhm. Konsekwentni?
Musimy być konsekwentni, też wiedzieć, kim jesteśmy i że to nam nie będzie służyć na długą metę, bo faktycznie często jest tak, że przywiązujemy się też bardzo emocjonalnie do tej drugiej osoby i ciężko jest nam po prostu odciąć pewną relację, ale dlatego tak ważne jest, żebyśmy my znali siebie, dlatego że będą pewne relacje, które nie będą nam służyć i dlatego bardzo ważne jest, żebyśmy na pewnym etapie wypisały sobie normalnie, dlaczego to nam nie będzie służyć i po prostu się tego trzymać.
Okej.
Bo myślę, że to najgorsze, co możemy zrobić, to też wracać do związku, który nam nie służy, bo to jest taki brak też szacunku do własnej siebie. I to jest, i tu chodzi i o mężczyzn, i o kobiety. Dlatego ważna jest komunikacja i ważne jest, żebyśmy wiedzieli, czego tak naprawdę chcemy, czego potrzebujemy, w jakim kierunku my idziemy.
Czyli takim odkrywaniu siebie.
Tak, na, najlepsze jest właśnie to, że często takie problemy, które później już są w małżeństwach, wywodzą się z tego, że nie przepracowaliśmy pewnych rzeczy na etapie bycia singlem.
Mhm. No dobra, ale mówisz o pewnych rzeczach do przepracowania. E, jest jakiś podręcznik, nie wiem, punkty, które wiesz, trzeba przejść, żeby o, o, to odhaczę, to odhaczę.
Mo- może być z mężem.
Nie, dlatego, że to jest bardzo indywidualne.
Okej, czyli nie ma czegoś takiego, że jesteś w stanie przerobić wszystko. To jest kwestia takie...
Nie, nie jesteś w stanie przeprowadzić wszystko, ale właśnie trzeba mieć tą świadomość, że oceniamy cały czas, czy ta osoba jest dla nas do momentu małżeństwa.
Ale można się nas... Okej.
Później jak już jesteśmy w małżeństwie, to nie, nie, nieważne, co się zadzieje, my jesteśmy w tym razem i my wypracujemy różne rozwiązania razem. I myślę, że to tu jest kluczowe.
Że jesteśmy dla siebie.
Tak.
Mhm.
Tak.
Okej. Bardzo dziękuję ci za rozmowę. Myślę, że ten temat jest bardzo ogromny i bardzo obszerny.
Dziękuję.
Będziemy mogli potem się może skupiać na jakichś konkretnych już, nie wiem, problemach, zagwozdkach takich związkowych. Jeśli będziecie oczywiście chcieli, możecie napisać o tym w komentarzach. A tymczasem dziękuję za uwagę i dokładnie, a prowadziła dla was Kasia Lachman i
I zapraszamy do kolejnej części. Tak. I Mateusz Blachnierek.
dzięki.